Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie dziewiąte. Miejscem zerowym funkcji liniowej f od x równa się pierwiastek z trzech razy x plus jeden minus dwanaście jest liczba. To tutaj musimy się zastanowić, co to jest miejsce zerowe. Miejsce zerowe to miejsce, w którym funkcja przyjmuje wartość równą zero. Zatem w moim równaniu muszę w miejsce f od x wstawić zero. No i otrzymaliśmy następujące równanie. Teraz przejdę do jego rozwiązania. Pierwiastek z trzech razy x to pierwiastek z trzech x, pierwiastek z trzech razy jeden to pierwiastek z trzech i minus dwanaście przepisujemy. To ma być równe zero. Przerzucam pierwiastek z trzech na prawą stronę równania, czyli odejmuję od obu stron równania pierwiastek z trzech. Otrzymujemy pierwiastek z trzech x przepisuję, minus dwanaście przepisuję, jest równe zero minus pierwiastek z trzech, to minus pierwiastek z trzech. Teraz przerzucam minus dwanaście, czyli dodaję do obu stron równania dwanaście. Otrzymujemy pierwiastek z trzech x jest równe minus pierwiastek z trzech przepisuję plus dwanaście. No i ostatni ruch, czyli zostało nam zgubić pierwiastek z trzech, czyli dzielę obie strony równania przez pierwiastek z trzech. Otrzymujemy x jest równy minus pierwiastek z trzech plus dwanaście przepisuję, dzielone przez pierwiastek z trzech. No i teraz musimy pamiętać, że muszę się tego pierwiastka pozbyć z mianownika. Jak to się robi? No rozszerzam mój ułamek przez pierwiastek z trzech, czyli mnożę i licznik przez pierwiastek z trzech i mianownik przez pierwiastek z trzech. Co otrzymujemy? X jest równe minus pierwiastek z trzech plus dwanaście przepisuję razy pierwiastek z trzech, a w mianowniku pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech dałoby mi pierwiastek z dziewięciu, a to jest trzy. No i wykonujemy mnożenie. Minus pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech da mi minus trzy, a dwanaście razy pierwiastek z trzech to plus dwanaście pierwiastek z trzech dzielone przez trzy. Teraz można zauważyć, że w liczniku z tych dwóch wyrazów można wyciągnąć trzy przed nawias. I to dokładnie zrobimy, czyli jak wyciągnę trzy przed nawias z minus trójki, zostanie mi minus jeden. Plus, jak z dwunastu wyciągnę trzy przed nawias, zostanie mi cztery, czyli mamy plus cztery pierwiastki z trzech dzielone przez trzy. No i teraz widzimy, że trójki możemy ze sobą skrócić, czyli tak naprawdę mój x to minus jeden plus cztery pierwiastki z trzech. Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.